Szczęść Boże, kochani. Shalom Alechem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Święci są super, Bóg jest super i tak jak mówię Wam często, zadziwia mnie każdego dnia. Wczoraj wielkie święto, ja po prostu kocham, uwielbiam, jak Pan Jezus kroczy drogami wsi, miast, te kwiaty, dywany z kwiatów, sypanie kwiatów. Zazwyczaj jest piękna pogoda, słońce i, i idziemy niesieni przez miłość, przez słońce, przez Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I wczoraj miałam takie wspomnienie na Facebooku też spotkania psalmowego jeden w jeden i takiego nagrania, gdzie zapraszam Was, to jest teraz przez wakacje nieaktualne, ale po wakacjach, na spotkania z Jezusem, Słowem. I tak sobie myślałam, czy to ma sens wczoraj w ogóle udostępniać to Jezus Słowo, bo wczoraj celebrowaliśmy krew i ciało Jezusa, a nie akurat Słowo. Chociaż wiadomo, też była czytana Ewangelia i przy każdym ołtarzu. Ale tak sobie o tym myślałam i uwielbiam Cię, Boże, i dziękuję i kocham Was, święci, bo mówię Wam, zadziwia mnie każdego dnia, bo takie miałam natchnienie, żeby sięgnąć, jak ja to mam, po książki. Karol de Foucauld, Światła pustyni. Nie zawsze, Panie Boże, przepraszam, to natchnienie realizuję, ale zaczęłam tam, gdzie kiedyś skończyłam i, i po prostu łezki. Karol de Foucauld jest cudowny. On też takie ma, miał hasło, że każdy chrześcijanin musi być apostołem. I to nie tylko rada, to nakaz, to przykazanie miłości. Każdy chrześcijanin ma być apostołem. Karol de Foucauld pielęgnował też to, by patrzeć na drugiego człowieka jak na brata. Ja często, jak się spotykam z nowymi ludźmi, przedstawiam po imieniu, to mówię do nich bracie, siostro, bo wszyscy jesteśmy dziećmi Chrystusa, braćmi i siostrami Chrystusa, dziećmi Boga. Też bardzo, bardzo zwracał uwagę na to przykazanie, coście jednemu z moich najmniejszych uczynili, mnieście uczynili. W każdym człowieku widział Jezusa, w każdym dobrym lub złym, zobaczyć człowieka, przede wszystkim duszę człowieka, którą należy zbawić. I co bym Wam chciała powiedzieć? A odnośnie tego, co Wam mówię, że wczoraj u mnie był Jezus Słowo i Jezus w Najświętszym Sakramencie, w ciele i krwi i jednocześnie trwa nowenna. Ja tak kocham, kocham Najświętsze Serce Jezusa i pragnę, tak jak On nie może tą miłość zatrzymać, tylko ona, to serce się pali, ja pragnę zapalać świat miłością do Jezusa, do Jego Najświętszego Serca, by zbawił, zbawił każdego z Was.
I popatrzcie, właśnie Karol de Foucauld tak bardzo też kochał serce Jezusa. Kult serca Jezusa, który pokochał i przyjął ze swej epoki i kraju, był dla niego kultem miłosierdzia Bożego wobec zbłąkanych i zagubionych owieczek. Z Jezusem on właśnie też był zakochany w adoracji, w Eucharystii. Coś niesamowitego. I akurat to w obecności tego święta wczoraj. Z Jezusem hostią rozmawia. Adoracja nie jest dla niego jakimś specjalnym rodzajem modlitwy. Jest prostą, ludzką modlitwą wobec Boga ukrytego i przybliżonego przez wystawienie hostii w monstrancji. Starał się mieć jak najczęściej wystawiony Najświętszy Sakrament w swych kapliczkach, pustelniach. Z taką samą prostotą, z jaką wczytywał się w Ewangelię, koncentrując się na niej i własnych przeżyciach, lecz koncentrował się na osobie Jezusa, przeżywał Eucharystię, obejmował ją miłością do Jezusa, osobowego, ukrytego w hostii. I co tu jeszcze Wam chciałam dalej przeczytać, bo po prostu to jest takie piękne. Karolu de Foucauld, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Jezus w Piśmie Świętym, Jezus w hostii. O, to jest to, co po prostu otwarłam i to, co u mnie na Facebooku. Jezus w Piśmie, Jezus w hostii, Jezus w braciach. Był tym, którego dojrzał, ukochał, któremu uwierzył i za którym poszedł. To była jego ścieżka. Jezus w Piśmie, Jezus w hostii, Jezus w braciach. Pójdź za mną. On po spowiedzi, po nawróceniu, bo przez wiele lat był poza, bardzo daleko od Boga, usłyszał pójdź za mną i przez całe jego życie to pozostawało niezmienne i absolutnie jest kluczem do zrozumienia jego życia. On szedł jak najdalej przez pustynię, by ludzie go poznawali. Mu się w życiu jakby nic nie udało, dopiero po śmierci powstały te fraternie i te wspólnoty, o których sobie wymarzył, które sobie wymarzył, których reguły utworzył. I tu jest właśnie, że jest bardzo podobny też do małej Tereski. Z wyjątkiem małej Tereski, wszyscy święci dziewiętnastego wieku byli fundatorami zakonów, dzieł miłosierdzia. Ich świętość Bóg potwierdził, błogosławiąc dzieło, dzieła. Tylko mała Tereska z Lisieux, chora dziewczynka w klauzurze, niczego nie dokonała na zewnątrz. Przez nią Bóg kanonizował nowy typ świętości, cały od wewnątrz, polegający na przyjęciu Jego planu miłości, na oddaniu się Bogu bez reszty.
I jeszcze coś Wam chciałam przeczytać, zaraz to poszukam. Ciężko tak nam jedną ręką mi operować, ale po prostu Jezus w Słowie, Jezus w Hostii jak najczęściej adorował Pana Jezusa. Karol de Foucauld swym życiem krzyczał Ewangelię. On swoim życiem krzyczał Ewangelię.